Dzień dobry. Moi drodzy, witam Was serdecznie. Jestem na świetnym, cudownym, wspaniałym szkoleniu i warsztacie u pana Piotra Kreniga. Jednego z najlepszych szkoleniowców, u których mogłam się znaleźć. Jestem zakochana i zafascynowana tym, co przeżyłam. Jesteśmy po trzech dniach warsztatów, intensywnej pracy i powiem Wam jedno. Polecam każdemu, kto myśli o tym biznesie poważnie, taką inwestycję w siebie. To są najlepiej zainwestowane pieniądze.
Witajcie kochani, nazywam się Piotr Lasota, mam siedemnaście lat, co świadczy o tym, że jeszcze się uczę. Przyjechałem tutaj na warsztaty prowadzone przez Piotra Kreniga w celu nauczenia się profesjonalizmu w tym, czym zajmuję się od sześciu miesięcy, czyli mianowicie pracy w systemie M L M. Serdecznie chciałbym Was zaprosić na uczestnictwo w tych warsztatach, które przynoszą wiele rezultatów i zmieniają perspektywę postrzegania tego biznesu.
Piotr Krenig zrobił na mnie ogromne wrażenie. Jego profesjonalizm, jego zaangażowanie, jego ogromna wiedza. Dlatego bardzo chciałam znaleźć się na tych warsztatach. Jestem po trzech dniach intensywnego szkolenia. Już teraz wiem, że był to najlepiej zainwestowany czas i pieniądze. Wiem, że po tych trzech dniach nie będę już taka sama jak do tej pory. Szczerze polecam każdemu, nie zastanawiajcie się, tylko weźcie udział w tym wyjątkowym wydarzeniu.
Dzień dobry, jestem lekarzem. Zawsze interesowałam się medycyną, a od pewnego momentu zaczęłam myśleć o biznesie. Na początku mojej drogi biznesowej przyjechałam na szkolenie do Piotra Kreniga, z którego jestem bardzo zadowolona i mam nadzieję, że poprowadzi mnie do tego świata.
Mam na imię Kinga, przyjechałam na warsztaty M P R, na stałe mieszkam w Wielkiej Brytanii. Przyjechałam na warsztaty M P R, ponieważ stawiam pierwsze kroki w marketingu sieciowym. Między innymi chciałam pokonać stres występowania przed kamerą. Bardzo się cieszę, że pierwsze kroki w marketingu sieciowym mogę stawiać pod okiem Piotra Kreniga. Dziękuję.
Witam Was serdecznie, nazywam się Martyna Olewniczak, przyjechałam z Łasku. Jestem nauczycielem języka angielskiego oraz od roku czasu działam w marketingu sieciowym. Dziś mija trzeci dzień szkoleń u Piotra Kreniga. Jest to warsztat pod tytułem Mistrz Profesjonalnej Rekrutacji. Jest to najlepsze, co mógł mi przynieść los, ponieważ dzięki tym warsztatom poszerzyły się moje horyzonty i otworzyły się zupełnie nowe perspektywy w tym, jak możemy w marketingu sieciowym działać. Słuchajcie, jest to niesamowity warsztat. Polecam Wam serdecznie, ponieważ ja przez trzy dni przeszłam taką przemianę i wewnętrzną, i zewnętrzną, że nie jestem Wam w stanie tego opisać. Tutaj trzeba przyjechać, tutaj trzeba być, bo uwierzcie mi, Krenig czyni mistrza.
Witam serdecznie, mam na imię Basia. Do Piotra Kreniga przyjechałam, ponieważ w czerwcu byłam na S B B w Warszawie. Piotr mnie ujął swoim profesjonalizmem, szlachetnością, rzetelnością i postanowiłam przyjechać na M P R, dlatego że była mi potrzebna przemiana, ponieważ mam, miałam, <laughs> miałam sobie wiele blokad i te warsztaty trzydniowe, w tej chwili trzeci dzień mija, po prostu bardzo dużo mi pomogły. A wszystko to po to, aby udowodnić sobie, innym, że jestem coś warta, że potrafię się zmienić, jeśli tylko tego zapragnę. Dlatego szczerze polecam, zachęcam Was, przyjedźcie na M P R, bo warto sięgać po coś, co dla niektórych jest nie do osiągnięcia. Dziękuję.
Witajcie kochani. Nazywam się Lasota Iwona. Przyjechałam na M P R z Piotrkowa Trybunalskiego. Szczerze wszystkim z całego serca polecam tego typu szkolenia u Piotra Kreniga. Jest to po prostu przeżycie wspaniałe, przecudowne. Są chwile zawahania, nawet czasami i załamania. Ale tak naprawdę przyjeżdżamy tu po to, by dowiedzieć się jak najwięcej o systemie M L M, o tym, jak on działa i jak w nim pracować. To, co Piotr nam pokazuje i jak nas uczy, jest po prostu przewspaniałe. Nie da się tego w ogóle nawet opisać słowami. To trzeba przyjechać, zobaczyć, poczuć i wyjechać stąd szczęśliwym. Tak jak zrobię to jutro ja.